A dzień dobry, witajcie bardzo, ale to bardzo serdecznie w Pinatamasters. Odblokowaliśmy już 25 poziom i dzięki temu będę mógł sobie zrobić takiego rebirtha jak w Robloxie. Mam nadzieję, że odcinek przypadnie wam do gustu. To co, resetujemy w takim razie. Resetuję to i dostaję 10 gemów i teraz możemy upgrade'ować. Na przykład 1 gold per Pinatas for all characters. Ok, zupgrade'owałem to, ale ja mam tylko jedną postać, tu są jakieś dodatkowe? No i widzicie, mogę teraz strzelać do tej piniaty, dostawać. Może, mam nadzieję, że uda nam się odblokować tutaj jakby kolejny poziom. Byłoby spoko. Ale słuchajcie, tu mamy damage obstacle for all. Okej. Shark, tu bardzo dużo gemów musielibyśmy zdobyć, naprawdę. Ale weźmy tu jeszcze to. Wow! Mamy nową postać, patrzcie. Czyli to są jakby nowe postacie. Ja mogę je wybierać teraz, proszę bardzo. Czyli gold from Pinatas for all characters. Damage to obstacle for all. Ok, czyli damage to jakby przeszkody, tak? No dobra. Pamiętajcie o lajku. Ja biorę na razie tę postać. Dobra. No i pięknie, lecimy z tymi poziomami. Mam nadzieję, że uda nam się w szybkim tempie kolejny poziom zdobyć. Byłoby naprawdę w porządku. Aha, czyli tu jeszcze bonus coinsy byśmy musieli dodać, więc spoko. I broń potem za 1000. O, tu już widzicie, tak kolorowo nie jest. <laughs> Patrzcie, jaką ta pinata ma. Mam nadzieję, że reklamy nam się tu nie włączą, bo wiecie jak z reklamami. Mogę dodać troszkę obrażeń naszemu mieczykowi. Ale to jeszcze nie to, jeszcze nie to, nie dajemy rady. Zaraz się pewnie nam reklama tutaj włączy i to będzie smutek. No nie no, Pinata, co z tobą? Masz przegrać. No ja nie wierzę, że to tak się dzieje. Ile? 1800 potrzebujemy do... No to atakujemy w takim razie tą Pinatę. I zbierzemy sobie pistolet za 1800. Dzięki temu będziemy jakby mocniejsi. Ile mamy teraz? 1400, więc spoko. Jeszcze jedna taka walka. No i będziemy mogli sobie kupić broń. Proszę bardzo. Mamy pistolet, subcio.
No i dzięki temu, widzicie, pokonaliśmy tą pinatę. Ciekawe, czy w jeden odcinek... O, tu mnożnik. Ale bym obejrzał reklamę, ale no nie będę was męczył reklamami. 7000 potrzebujemy na granaty, więc czemu nie? O ty! Co za creeper, nie? Ten creeper naprawdę popsuł nam szyki. Tu reklamka się włączyła, ja to usuwam, pyk. Dobra. Ile teraz? 3800. Dobra, zbieramy. No co za gość, no. Teraz 6, 4500. Nie no, szybko zbierzemy to na pewno. I zaraz, zaraz ten creeper nie będzie się cieszył tak jak się cieszy, naprawdę. Zobaczycie, zaraz to będzie załatwiona sprawa. No co za gość, on się z nas wyśmiewa cały czas. No ale mamy 5, dobra, jeszcze troszkę i będzie Uzi. I tyle gościu narobisz, creeperze, że zobaczysz. Uzi będziesz miał za swoje. Dostaniesz z Uzi to... Dobra, zbierajmy te monety. Zbieraj monety. Ile tam tego mamy? 6700. No to jeszcze jedna ta rundka i mamy Uzi. Yo, yo, yo i po tobie. Pięknie. Oj, reklama. Sio reklamo, a kysz, a kysz. Stąd idź sobie reklamo. Dobra. Reklama stąd idzie, bierzemy granaty. I co ty na to? Pięknie, pokonane. 2000. A to granat była, ja chciałem Uzi, no widzicie. No nie, no tak się jeszcze cieszę, że przegraliśmy. A dokupimy sobie granatów. I co ty na to teraz? No i co? Już ci tak nie jest wesoło. Już tak nie jest do śmiechu. Dobra, potem ocenimy. Lecimy, no. Który to jest poziom? Szósty. A w 25 poziomie, nie? Się odblokowuje to. Jaka tęcza. <laughs> Fajnie to wygląda, naprawdę. 1700. Subscribe, ok, nie będę subskrybował. Nie ze mną te numery. Zainwestujmy w monety. Więcej przynajmniej wypadnie.
No właśnie, 1700 już. No, Pokemony tu jakieś. Remake 2019. Nie miałem okazji jeszcze grać w te Pokemony. 4000 dostajemy. Że pójdziemy w obrażenia troszkę. Powinniśmy pokonać tą Pinatę. Brakło niewiele. No nie wierzę. O ty. Dobra, to jeszcze podrasujemy obrażenia. Dzięki temu awansujemy na kolejny poziom. No właśnie. No już 6 minut odcinka, my tutaj ciężko, ciężko z tym levelem. Dopiero 7, a przecież pamiętacie, że musimy troszkę więcej tego levela nabić. Dobra, startuję tak. Dobra, cyk. No naprawdę miśka nie pokonaliśmy. Ale 2000 monet spoko. Ile mamy? 14 tysięcy? Naprawdę niewiele nam teraz brakuje. Zainwestujemy jeszcze w obrażenia może tego miśka. Tylko tym razem będę starał się omijać te przeszkody. Dobra, znowu reklama. Bardzo dużo jest reklam w tej grze, naprawdę. Moim zdaniem aż za dużo. Dobra, teraz to ominę. Aj, patrzcie, no niewiele brakuje. Niewiele brakuje, żeby awansować na ten 8. poziom. Ale myślę, że dobra, dodajmy te obrażenia i teraz powinniśmy załatwić sprawę. Misiek już nie będzie taki wesoły. Pięknie. 8. poziom, elegancko. 6000 monet, mamy Uzika. Dobra, doładujemy go tutaj odpowiednio. No i pięknie, Uzi załatwiło sprawę i od razu goldzik, od razu monety. 8000, a potem mamy tą piłę za 48. Mogę jakby tutaj offline reward sobie podreperować, więc dajmy to na maksa. To się nam przyda. Aj, niewiele brakuje. Pokonamy ją, tylko potrzebuję więcej tych obrażeń. Co to za jakieś reklamy mi tutaj lecą? Proszę mi nie odtwarzać tych reklam. I jak mogę to wyłączyć? A, czyli tu jest takie, nie? Co oni się biją? Dziwne, dziwne reklamy, naprawdę. Dobra.
No i pięknie. Awansowaliśmy na 10. No bo tak jak mówię, ja chcę upgrade'ować sobie tutaj. Na przykład wziąć tego rekinka double shot za 20 gemów. Było spoko. Naprawdę.
I freaking love you, man.
<clears throat> Okej, tu jest boss, patrzcie. Kick the body. I nie zawsze trafiam tym Uzi. To jest najgorsze w tym wszystkim, ale weźmiemy sobie, odblokujemy raczej toporki i będzie spoko, tak mi się wydaje. 17 tysięcy. Oj, no to tu będzie bardzo trzeba dużo pograć, żeby odblokować, ale myślę, że to nie będzie problem, że spróbujemy sobie to poodblokowywać i chyba awansujemy sobie tego rekina, zdobędziemy, tak mi się wydaje, że ten rekinek będzie spoko opcją.
I freaking love you, man.
20 tysięcy. Słuchajcie, ja wam dziękuję za odcinek, mam nadzieję, że się podobał, no i zapraszam na kolejne.